T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Z posłami odnaleźliśmy. Szanowni Państwo, w piwnicach. To się kojarzy jak najgorzej. Danuta Siedzikówna Inka czy rotmistrz Witold Pilecki odnalezieni w piwnicy gmachu ministerstwa, polskiego ministerstwa. Tablice porzucone, tablice przykryte, na przykład flagą unijną druga, druga tablica była przykryta. Do czegoś takiego nigdy nie powinno dojść i wielokrotnie już jako moja fundacja, Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu, zgłaszaliśmy przypadki znieważenia znaku Polski Walczącej, chronionego prawnie i warto podkreślić, od dwa tysiące czternastego roku. Pod tym podpisał się prezydent wówczas Bronisław Komorowski. Ten symbol, ten znak jest znakiem jedności, powinien jednoczyć wszystkich Polaków. Dlatego dzisiaj składamy zawiadomienie do prokuratury o możliwości znieważenia tego znaku, bo dodajmy, że w tych piwnicach tego znaku nie odnaleźliśmy. A patrząc na to, zaraz pan minister Woś pokaże, jak został wyrwany, z jaką siłą, wręcz z fragmentem ściany, to być może doszło do jego zniszczenia. Nie możemy, to są kwestie oczywiście symboliczne, ale niezwykle ważne dla Polski, dla Polaków, dla naszej tożsamości i naszej historii.
I pan poseł Andrzej Śliwka, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, wspólnie z panem posłem Dariuszem Mateckim i panem posłem Michałem Wosiem byliśmy na kontroli poselskiej, na interwencji poselskiej i szczerze powiedziawszy, była to jedna z bardziej szokujących interwencji, które mieliśmy w ostatnim czasie możliwość przeprowadzenia. W części budynku, która jest objęta strefą ochrony, gdzie są przechowywane dokumenty ściśle tajne, została zdemolowana ściana, w której są, były powieszone dwie tablice upamiętniające bohaterów walki z e, hitlerowskimi Niemcami oraz Sowietami. Był znak Polski Walczącej. W tym miejscu, gdzie są przechowywane dokumenty ściśle tajne, urzędnicy z rozbrajającą szczerością, którzy przyszli do nas na spotkanie, nie byli w stanie powiedzieć, co się stało. Poprosiliśmy o rozmowę z dyrektorem generalnym. Pani dyrektor generalna przyszła na to spotkanie, pani Monika Dziadkowiec, i powiedziała, szanowni państwo, że pięć minut temu dowiedziała się, że doszło do takiej sytuacji. Ale od samego początku towarzyszyła nam jedna osoba, jest to pan Piotr Szczepański, były dyrektor biura poselskiego pani Hennig-Kloski, obecnie ekspert w Ministerstwie Klimatu i Środowiska i jej asystent społeczny, a na nasze pytania przyznał, że jest również członkiem partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. I na pytanie, które mu zadaliśmy, Dlaczego tablica wraz z symbolem Polski Walczącej zniknęła z miejsca upamiętnienia, powiedział, że różnie można oceniać postacie, które były upamiętnione. Różnie historycznie można oceniać postacie, które zostały upamiętnione. Szczerze powiedziawszy, jak tu byliśmy z panem posłem Dariuszem Mateckim, z panem posłem Michałem Wosiem, nas to wstrząsnęło. No, ja rozumiem, że Sowieci i wielbiciele hitlerowskich Niemiec mogą różnie oceniać te postacie, ale nie przedstawiciele Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Następnie udaliśmy się na spotkanie, rozmawialiśmy cały czas z poszczególnymi urzędnikami, bo pani minister Hennig-Kloska, pomimo tego, że była w budynku, nie chciała do nas wyjść. Żaden członek kierownictwa w randze podsekretarza, sekretarza stanu nie był w resorcie. To też jest takie zastanawiające, dzień roboczy, a wiceministrowie nie są w pracy. Tylko tak jak pan Miłosz Motyka podobno jest u siebie w domu, to też wskazuje na to, że no jakoś się nie przepracowują w tym resorcie. Ale najbardziej skandaliczne było to, że dołączył do tego spotkania zdyszany pan zastępca dyrektora Departamentu Prawnego Gajewski, który powiedział, że może był remont. Oczywiście pani dyrektor generalna powiedziała, że nie, remontu nie było. I widzieliśmy naprawdę ustalenie wersji zdarzeń podczas naszej interwencji poselskiej. Mamy to udokumentowane, mamy to nagrane. Widzieliśmy, jak państwo między sobą dyskutują i sprzeczają się, po czym uciszają i finalnie mówią, że ten, ten, ten symbol Polski Walczącej oraz tablice wrócą pod jednym warunkiem, że będzie taka decyzja polityczna. I oni nie mogą podjąć tej decyzji, bo ta decyzja leży w gestii pani Hennig-Kloski. Nie wspominając również, szanowni państwo, co również nas zdumiało, że pani minister Hennig-Kloska, pomimo tego, że prosiliśmy, żeby zeszła do nas, no nie wykazywała takiego zainteresowania. Także też w ramach tej interwencji mamy wiele tych czynności udokumentowanych i te dokumenty, te materiały na pewno zostaną przesłane do właściwych organów. Pan poseł Matecki o tym mówił. Chcemy złożyć zawiadomienie do prokura- do prokuratury, bo taka jest powinność i takie są działania, które powinniśmy podjąć jako, jako polscy parlamentarzyści, ale także jako osoby, które dbają o pamięć historyczną, a o tą pamięć historyczną nie dbają politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. I skandaliczną rzeczą jest to, że te tablice gdzieś tam zostały wrzucone do piwnicy, a symbol Polski Walczącej, no sami państwo urzędnicy z, z Ministerstwa Klimatu i Środowiska powiedzieli, że nie wiedzą, gdzie jest. No to jest sytuacja absolutnie kuriozalna i skandaliczna.
Bardzo proszę, poseł Michał Woś.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ten symbol, symbol wyrwanej kotwicy Polski Walczącej będzie symbolem rządów Tuska, rządów Kosiniaka, rządów Hołowni, rządów Czarzastego.
To jest symbol ich rządów. My w czasie kontroli poselskiej rozmawialiśmy z urzędnikami, każdy z tych urzędników mówił, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie to jest, gdzie to się schowało, kto to wyniósł, kto to zrobił, ale wystarczyło zejść do piwnic, drodzy Państwo. Zeszliśmy do warsztatów, do piwnic, do najdalszych zakamarków ministerstwa i się okazało, że tamto rzucone pod kąt i tablica, znak Polski Walczącej w jakimś innym miejscu, prawnie chroniony znak Polski Walczącej. I powiem Państwu, że dla mnie to jest szczególnie bolesne, bo będąc ministrem środowiska odpowiadałem też za ten gmach i doskonale pamiętam, jak zwykli urzędnicy, zwykli pracownicy cieszyli się z tego i byli dumni, że patriotyczne znaki, że tablice upamiętniające polskich bohaterów są wieszane właśnie w gmachu wewnątrz Ministerstwa Środowiska. Celebrowali rocznicę, składali kwiaty, uczestniczyli w uroczystościach. A dzisiaj widzimy właśnie ten demontaż państwa, widzimy tych, którzy przychodzą i w sposób brutalny zrywają ze ściany święte symbole, święte dla Polaków. To nie tylko jest, można powiedzieć, wyklucza takie osoby poza wspólnotę narodową, poza tych, którzy czują się Polak- Polakami, jeżeli w ten sposób odnoszą się do tak ważnych symboli, ale drodzy Państwo, to też jest poważne naruszenie prawa. Znak Polski Walczącej jest znakiem prawnie chronionym i dlatego te zawiadomienie do prokuratury. Ale też chcę powiedzieć, że widać było poruszenie wśród niektórych urzędników. Najwyżsi urzędnicy oczywiście mówili, że nic nie wiedzą, dopiero ustalali wersję. Jeden się zastanawiał nad jakimś kłamstwem, nad remontem, drugi go prostował, że dopiero co wyremontowane pomieszczenia. Ta ściana była dopiero co malowana i ta było na nowo tam powieszone, czyli wersja z remontem była po prostu kłamstwem na bieżąco ustalanym jeszcze przy nas. Na tyle bezczelnie, że w trakcie kontroli poselskiej ustalali wersję. To, co się, to, czego się dowiedzieliśmy od dyrektor generalnej urzędu, to, że ona się dowiedziała raptem kilka minut temu, te tablice zostały zdemontowane wczoraj, to z kolei wyciągnęliśmy od szeregowych pracowników, ale dyrektor generalna wielokrotnie powtarzała, że jest to decyzja polityczna kierownictwa, jest to decyzja pani minister Hennig-Kloski, jak się możemy domyślać, skoro decyzja polityczna, i też w gestii kierownictwa ministerstwa jest przywrócenie tych znaków, tych świętych dla Polaków znaków i tych ważnych tablic z polskimi bohaterami na miejsce. I tego się domagamy. Nie tylko składamy zawiadomienie, ale domagamy się tego, żeby natychmiast pani minister Hennig-Kloska podjęła tą decyzję i przywróciła te znaki tam, gdzie ich miejsce, w godne, w eksponowane miejsce, a nie w piwnicach, w zakamarkach ministerstwa, co, jak wiemy, kojarzy się jak najgorzej dla tych, którzy znają historię, którzy żyją polskością. Zachęcamy też do tego, żeby pani Hennig-Kloska pogłębiła swoją wiedzę historyczną. Być może jakieś wykłady pana profesora Nowaka, innych wybitnych naukowców możemy polecić, bo rzeczywiście, jeżeli ktoś takie rzeczy robi, jeżeli to działo się za wiedzą pani Hennig-Kloski, to to naprawdę jest poważne naruszenie jakichkolwiek standardów związanych z podstawową wiedzą historyczną i z podstawowym szacunkiem dla wspólnoty narodowej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, nas naprawdę nie interesuje, co wiesza, czyje portrety wiesza sobie w domu pani Hennig-Kloska i jej współpracownicy, koledzy partyjni. Może sobie wieszać, co chcemy, się domyślamy. Natomiast to jest miejsce publiczne, to jest gmach administracji rządowej i tam doszło do naruszenia, poważnego naruszenia prawa i, i zachowania haniebnego. Żądamy natychmiastowego przywrócenia tego znaku, jak również wyjaśnienia, co wydarzyło się, co zrobiono z tym, z kotwicą Polski Walczącej, ale tu będziemy prosić prokuraturę, żeby pomogła w wyjaśnieniu tej sprawy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja chciałem w innym temacie zapytać w sprawie Macieja Wąsika i Mariusza
Ale, ale przepraszam, może jeszcze ktoś ma w tej sprawie pytania. Czy ktoś z Państwa ma pytania?
Daniel Arciszewski, koniec kropka p l. Czy nie wydaje się wam, że nadużywacie tej symboliki naprawdę bardzo ważnej do walki politycznej? Ostatnio na przykład wyświetlano tutaj na pomniku pod Sejmem wizerunek panów Wąsika i Kamińskiego. Zdaniem wielu polityków opozycji porównywanie właśnie dwóch prawomocnie skazanych przestępców do ludzi, którzy do pana Wąsika i pana
Jakich przestępców? To nie są
Posłów,
Kamińskiego.
przestępcy.
Chcecie nie...
posłowie na Sejm.
No to to jest po prostu takie nadużywanie właśnie tego chronionego prawa.
Proszę pana, nie nadużywamy tych symboli, nosimy je w klapie. Jestem córką powstańca warszawskiego i nie ma pan prawa zabraniać mi noszenia tego znaku. Nie życzę sobie tego.
Ale nie, ja mówię o wyświetlaniu
Czy ma ktoś jeszcze pytanie?
Panie, panie, panie redaktorze, panie redaktorze, odpowi- odpowiadając na pana pytanie, każdy polski patriota powinien protestować przeciwko takiemu barbarzyństwu, które stało się w Ministerstwie Kultury i Środowiska.
wizerunku, ja mówię o wyświetlaniu wizerunku
Był przygotowany przez pana ministra, pana profesora świętej pamięci Jana Szyszkę, tablica upamiętniająca, zawieszona kotwica powstania Polski Walczącej. Miejsce, które, jak pan minister Michał Woś mówił, był przecież ministrem środowiska, które było miejscem kultu w budynku Ministerstwa Klimatu i Środowiska, które, jak pan zgłębi historię, pewnie pan zapozna się z tym, że w tym właśnie miejscu Niemcy w sposób brutalny mordowali polskich patriotów. I pani Hennig-Kloska, bo wprost to zostało powiedziane, była decyzja polityczna związana z zdjęciem tej tablicy, kotwicy, ale także będzie decyzja polityczna ewentualnego powrotu tablicy na właściwe miejsce. No to chyba, panie redaktorze, wspólnie jak tu jesteśmy, protestujemy przeciwko takiemu zachowaniu. No chyba że pan redaktor zgadza się na takie zachowania.
w życiu, ale też nie zgadzam się, żeby Jarosław Kaczyński na przykład porównywał to, czego doświadczyli pan Wąsik albo Kamiński w więzieniu,
No to cieszę się, ale...
Ale proszę pana, my nie, nie, nie spotkaliśmy się tutaj na debatę z panem, tylko chcieliśmy, żeby dziennikarze zadali pytanie,
do tortur Gestapo. Ale to jest ta sama symbolika.
To ja chciałem jeszcze zadać pytanie w sprawie Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego.
dobrze? Na debatę się z panem kiedy indziej umówimy.
Czy jest możliwe, że pojawią się jeszcze dzisiaj albo jutro w Sejmie, że wezmą udział w głosowaniach?
Panie redaktorze, pan poseł, pan poseł Mariusz Kamiński, pan poseł Maciej Wąsik są posłami na Sejm.
Będą próbowali wziąć udział w głosowaniach?
Jest orzeczenie Sądu Najwyższego w tym zakresie, które uchyliło postanowienie pana marszałka Szymona Hołowni. W związku z powyższym mają mandat, więc mogą go w sposób wolny wykonywać. Ja z panem ministrem Kamińskim, z panem ministrem Wąsikiem nie rozmawiam, ale się bardzo cieszę, że są już na wolności, ponieważ w sposób bezprawny zostali zatrzymani, w sposób łamiący przepisy prawa zostali skierowani do zakładu karnego przez politycznych funkcjonariuszy z Platformy Obywatelskiej. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie wrócą do pełnej działalności poselskiej.
Ale jest pan, są Państwo zaskoczeni, że dzisiaj w takim razie ich nie ma? Jeżeli jest taka interpelacja, jak pan poseł mówi.
No nie wiem, panie redaktorze, ja też biorę pod uwagę to, co miało miejsce, to znaczy pan poseł Mariusz Kamiński, pan poseł Maciej Wąsik blisko ponad dwa tygodnie, blisko trzy tygodnie byli w sposób nielegalny przetrzymywani w zakładzie karnym. W związku z powyższym zdaję sobie sprawę z tego, że wymaga to również pewnych, pewnej działalności po wyjściu, którą chcą pewnie też spędzić czas z rodzinami. Jest sytuacja związana ze stanem zdrowia pana posła Mariusza Kamińskiego. No najlepiej do nich zaadresować te pytanie. Ja liczę na to jako parlamentarzysta, jako poseł, że Sejm będzie pracował w pełnym składzie czterystu sześćdziesięciu.
Jutro, na jutrzejszym głosowaniu.
Mam nadzieję, że panowie wrócą jak najszybciej do działalności poselskiej, parlamentarnej.
Poza tym panowie posłowie wypowiadali się wczoraj w wywiadzie dla telewizji Republika, więc polecam panu. Musi pan oglądać telewizję Republika i tam pozna pan zdanie panów posłów. To wszystko, dziękujemy.
Dziękuję uprzejmie.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.